Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do materiału, w którym przedstawię historię Mordoru, tego jak powstał, kiedy został osiedlony przez Saurona i jak to się toczyło dalej. Wpadłem na ten pomysł, bo jestem świeżo po obejrzeniu odcinka, w którym no, zobaczyliśmy w serialu, jak powstał Mordor, więc stwierdziłem, że trzeba pewne rzeczy naprostować. Więc nie przedłużając, zapraszam do odcinka. Mordor. Wulkaniczny region w Śródziemiu, zamieszkiwany przez złe moce, którego władcą był Sauron. Leżał na wschód od Gondoru i wielkiej rzeki Anduiny, na zachód od Runu, na południe od Rhovanionu oraz na północ od Haradu. Otoczony był łańcuchami górskimi, od północy chroniły go góry Popielne, zaś od zachodu i południa góry Cienia. Najważniejszymi jego punktami była wieża Barad-dûr oraz Góra Przeznaczenia, w której został wykuty jedyny pierścień. Głównym wejściem była Czarna Brama położona w przełęczy Cirith Gorgor, za którą otwierała się równina Dagorlad. Istniało jeszcze jedno, sekretne przejście przez przełęcz Cirith Ungol, tuż przy fortecy Minas Morgul. Kraj Saurona składał się z trzech głównych części: gór tworzących Wielki Mur, płaskowyżu Gorgoroth oraz równiny Nurn. Większość tych terenów była sucha, kamienista, pełna zatrutego powietrza i wydawałoby się nie do życia. Poza trzema głównymi obszarami można wyodrębnić jeszcze Udun, czyli głęboką, okrągłą dolinę na północnym skraju Gór Cienia, która była otoczona stromymi czarnymi urwiskami, Orodruinę, czyli Górę Przeznaczenia, która znajdowała się mniej więcej pośrodku płaskowyżu Gorgoroth, oraz Morze Nurnen, czyli wielki słony zbiornik wodny w południowej części Mordoru. To właśnie w tym rejonie niewolnicy Saurona uprawiali ziemię, próbując wyżywić jego armię. Morgoth stworzył Górę Przeznaczenia już w pierwszej erze. W Czarnym Kraju zamieszkała Szeloba, uciekając przed armiami Valarów podczas Wojny Gniewu. W Czarnym Kraju zamieszkała Szeloba uciekająca przed armiami Valarów podczas Wojny Gniewu. Sauron przybył do Mordoru dopiero około tysięcznego roku drugiej ery. Wybudował tam swoją potężną twierdzę Barad-dûr i wykuł w Orodruinie jedyny pierścień. Rządzący z Mordoru Sauron zaczął podporządkowywać sobie coraz więcej terenów. Rozpoczął wojnę z Eregionem i odzyskał większość pierścieni. Gdy kontrolował już prawie cały Eriador, jego plany podbicia Lindonu pokrzyżowała flota Numenorejczyków wysłana przez Tar-Minastra. Sauron ledwo umknął do swojego państwa i od tamtej chwili zaczął uzależniać od siebie Easterlingów i Haradrimów. Pod koniec drugiej ery ogłosił się królem ludzi. Nie spodobało się to Ar-Pharazonowi, który postanowił pokonać swojego rywala. Król Numenoru na czele swej floty wylądował w Umbarze i pomaszerował dalej na Mordor. Słudzy Saurona, widząc jego potęgę, zaczęli opuszczać swego pana, więc ten oddał się dobrowolnie w niewolę. Po upadku Numenoru mroczny władca wrócił do swojego kraju i zaczął odbudowywać siły. Nieświadomi niczego Numenorejczycy założyli Gondor u podnóży Czarnego Kraju. Sauron zapałał gniewem, gdy dowiedział się, że Elendil przeżył.
Orodruina znów wybuchła i wtedy Gondorczycy nadali jej nazwę Amon Amarth, Góra Przeznaczenia. Najpierw siły zła zdobyły Minas Ithil, a rosnące w nim białe drzewo zostało zniszczone. Isildur jednak uciekł i zabrał ze sobą sadzonkę drzewa. Osamotniony Anarion obronił Osgiliath i zdołał odepchnąć nieprzyjaciela w góry. Tymczasem na północy zawiązano ostatni sojusz, który miał pokonać upadłego Majara. Bitwa na Dagorlad została wygrana przez ludzi i elfów i tym samym rozpoczęło się siedmioletnie oblężenie Barad-dûr. W końcu Sauron stanął do walki i zabił Gil-galada oraz Elendila, sam jednakże został przez nich powalony. Isildur odciął mu z ręki pierścień, lecz go nie zniszczył, co pozwoliło przetrwać czarnym jeźdźcom i fundamentom Czarnej Wieży. Gondorczycy w górach postawili twierdze, które miały za zadanie pilnować, aby zło nie wydostało się z Mordoru. Jednak już za panowania Atanatara drugiego zaniedbano tę kwestię, a podczas Wielkiego Moru, czyli Czarnej Plagi, zarazy, która przetoczyła się przez Śródziemie w latach tysiąc sześćset trzydziestym piątym do tysiąc sześćset trzydziestym siódmym trzeciej ery, straże całkowicie odwołano. W opuszczonej dotąd krainie pojawiły się Nazgule i w dwa tysiące drugim roku trzeciej ery zdobyły Minas Ithil, które przemianowano na Minas Morgul. W dwa tysiące dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Sauron powrócił z Dol Guldur i zakończył odbudowywanie Barad-dûr. W Mordorze zaczęli się zbierać wszyscy sojusznicy Saurona, w tym Easterlingowie i Haradrimowie. Kiedy bitwa na polach Pelenoru została wygrana przez wolne ludy, Aragorn na czele armii Zachodu ruszył pod Czarną Bramę. Na jego wojska wylali się słudzy nieprzyjaciela, lecz w tej samej chwili pierścień uległ zniszczeniu. Orodruina wybuchła, Barad-dûr legło w gruzach, a Sauron został ostatecznie pokonany. Po wojnie orkowie zginęli lub rozproszyli się, nie stanowiąc już większego zagrożenia. Nowy król Gondoru podarował niewolnikom Mordoru ziemię wokół Nurnen, a Minas Morgul zostało rozebrane. Mordor miał do dyspozycji rozległe armie, wszystkie przepełnione nienawiścią do ludzi Zachodu. Orkowie może i nie byli najsilniejszymi wojownikami, ale byli za to bardzo zaciekli. Inne jednostki, takie jak trolle i sprzymierzeńcy, między innymi Haradrimowie czy Easterlingowie, były o wiele bardziej niszczycielskie. Ogromne armie orków liczyły od stu do trzystu tysięcy żołnierzy podczas drugiej ery i wojny o pierścień. Mordor posiadał kilka głównych twierdz. Barad-dûr, czyli stolica i siedziba Saurona, Minas Morgul, czyli późniejsza siedziba czarnoksiężnika Angmaru, Morannon, czyli Czarną Bramę, Isen Monte, Durtang oraz wieżę Cirith Ungol. To tyle, jeśli chodzi o wiedzę lorową, jaką mamy na temat tej krainy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki, subskrypcji bądź komentarza. Mi to też bardzo pomoże i na pewno zmotywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Raz jeszcze dzięki wielkie za wysłuchanie, obejrzenie materiału. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!